Witajcie! Dzisiaj czeka nas tajemniczy i pełen dreszczyku odcinek, w którym opowiem Wam prawdziwe historie widzów dotyczące zjawisk paranormalnych. Posłuchacie o zwierzakach, które coś wyczuły, niezidentyfikowanych dźwiękach, Ouija, a nawet czymś, co mogło być aniołem stróżem ostrzegającym przed nieszczęściem. Gotowi? W takim razie zapnijcie pasy i zaczynamy. Historia od Dawida. Dźwięki z piwnicy. Tę historię opowiadała mi wielokrotnie moja babcia, a dotyczy jej dziadków, moich pradziadków. Dla uproszczenia jednak będę nazywał ich w tej historii po prostu babcia i dziadek. Dziadkowie przeprowadzili się na pewien czas do Francji, do Carmaux, razem z dziećmi w poszukiwaniu dobrej pracy i zarobku. Namówili ich do tego bracia dziadka, którzy tak samo uczynili. Dziadkowie mieli zamieszkać w domu o numerze trzynaście, co średnio im się podobało, szczególnie babci, gdyż byli nieco przesądni. Mimo wszystko postanowili się tam wprowadzić. Niestety obawy babci okazały się słuszne. Dziadek pracował w kopalni, zawsze na drugą zmianę, zatem w domu pojawiał się dopiero późno w nocy. Babcia zostawała wtedy sama z dziećmi. Chyba codziennie, dokładnie o północy, z piwnicy dochodziły dziwne, niezidentyfikowane dźwięki, trwające nieprzerwanie przez parę minut. Coś jakby ciągłe stukoty i dzwonienie łańcuchów. Dzieci wtedy spały, więc babcia była jedyną osobą, która to słyszała. Kiedy powiedziała o tym dziadkowi, ten oczywiście jej nie uwierzył. Nie bywał w domu o tej porze, więc nie miał tego jak zweryfikować. Gdy babcia raz po raz próbowała go przekonać, że to prawda, poprosił swoją przyjaciółkę, by została z nią na noc i sprawdziła, czy coś się będzie działo. Nie wiem, jak to możliwe, ale właśnie tej nocy nic się nie zdarzyło. Żadnych dźwięków. Po tym dziadek całkowicie zbagatelizował sprawę, tłumacząc to jakimiś urojeniami i wymysłami babci. Czy cokolwiek, co znajdowało się w tej piwnicy, nie chciało, aby wiedział o nim ktokolwiek inny? W pewien dzień jednak w kopalni była awaria windy, przez co pracowników wypuszczono wcześniej. Dziadek wrócił przed północą. Po powrocie zasiadł do kolacji i gdy wybiła dwunasta, w końcu przekonał się, że babcia miała rację. Jego uszu dobiegły tajemnicze dźwięki dochodzące z piwnicy. Zszedł tam, co prawda już po fakcie, i sprawdził to pomieszczenie. Wszystko było na swoim miejscu. Nie było tam niczego, co mogłoby hałasować w ten sposób. W każdym razie dziadek w końcu uwierzył babci. Dźwięki nie ustały. Było je słychać co noc, aż do momentu ich późniejszej wyprowadzki. Dziadkowie nie poznali historii tego domu i nie wiedzieli, czy ktoś w nim umarł, czy cyfra trzynaście miała z tym coś wspólnego. Nie wiem, czemu dziadkowie nie drążyli bardziej tego tematu. Może po prostu się bali.
Historia od Karoliny. A jednak coś wywołałam. Chciałabym opowiedzieć niepokojącą i dziwną historię z mojego życia, która miała miejsce w Halloween dwa tysiące dwudziestego roku. Było nudne, późne popołudnie, a jako że był to dzień grozy, stwierdziłam, że muszę poczuć dreszczyk emocji. Po chwili zastanowienia postanowiłam wykonać własnoręcznie tabliczkę Ouija z kartki, pisząc na niej ołówkiem wszystkie potrzebne rzeczy. Gdy była już gotowa, usiadłam z nią w kącie pokoju mojej prababci, która właśnie spokojnie czytała gazetę. Przed przeprowadzeniem seansu postanowiłam się pomodlić dla ochrony. Gdy skończyłam, zaczęłam zabawę. Oczywiście nic się nie działo, lecz raz poczułam, jak wskaźnik lekko drgnął. Po krótkiej chwili stwierdziłam jednak, że to bez sensu, więc pożegnałam się i jeszcze raz dla pewności zmówiłam pacierz. Trochę zawiedziona schowałam tabliczkę w innym pokoju. Włożyłam ją między zeszyt a ciężką książkę. Potem poszłam coś przekąsić. Kiedy już zjadłam, wróciłam do pokoju, a Ouija leżała na środku podłogi. W domu byłam tylko ja i prababcia. Nikt oprócz niej nie wiedział o tej tabliczce. Jestem pewna, że babcia nie zrobiłaby mi takiego numeru, ponieważ nie wiedziała nawet, do czego służy taka tabliczka. Po dziś dzień zastanawiam się, czy to była jakaś energia, która chciała pokazać swoją obecność, czy coś innego. Po całym tym zajściu czułam czasem czyjąś obecność, byłam bardziej zmęczona niż zwykle i męczyły mnie koszmary, które sprawiały, że budziłam się o trzeciej w nocy. Historia od Akowskiego. Anioł śmierci czy przewidzenie? Pewnego razu wracałem do domu późną nocą. Nie pamiętam już nawet skąd. Mieszkam na wsi, więc o tej godzinie nie minąłem już ani jednego samochodu. Jechałem szybko, zdecydowanie za szybko. Trzymałem się środka jezdni, ponieważ droga nie była szczególnie kręta, a wolałem uważać, by nie potrącić nikogo na poboczu. Kiedy zjeżdżałem z górki z prędkością około stu kilometrów na godzinę, kątem oka po prawej stronie pobocza zauważyłem czarną postać. Pomimo takiej prędkości widziałem ją całkiem dobrze, choć tylko do połowy. To, czego jestem absolutnie pewien, to czarne skrzydła, zupełnie jakby to był jakiś anioł. Nigdy nie hamowałem tak gwałtownie jak wtedy. Serce waliło mi, jakby chciało wyskoczyć z klatki piersiowej. Zatrzymałem się niewiele dalej i zjechałem na pobocze. Musiałem to zrobić, żeby ochłonąć i zebrać myśli. Mam problem z interpretacją tego zdarzenia, gdyż ogólnie nie wierzę w żadne demony, duchy czy taroty. Albo mi się to przewidziało i zobaczyłem coś, co przypominało skrzydła, albo było to dla mnie jakieś ostrzeżenie, bym zwolnił, jeśli założylibyśmy, że było to zjawisko paranormalne. Być może uniknąłem jakiegoś nieszczęścia.
Historia od Klaudii. Kto wszedł do mojego łóżka? Ostatnio rozmawiając z moją dziewczyną, zeszłyśmy na temat paranormalnych sytuacji z naszego życia. Dzięki temu przypomniałam sobie dziwną sytuację, która wydarzyła się jakieś dwa trzy lata temu. Posiadam psa o imieniu Karmel, który od szczeniaka był uczony, by spać u mnie w pokoju, bo w nocy czasem drapał w drzwi, by go wypuścić na podwórko, a mojego tatę to irytowało. Wracając do historii. Pewnej nocy, gdy kładłam się spać, jak zwykle wpuściłam psa do pokoju. Karmel położył się gdzieś na podłodze przy drzwiach, a ja na łóżku. Z racji tego, że było bardzo późno, a ja kiepsko spałam ostatniej nocy, padłam szybciej niż zwykle, co zawsze powoduje u mnie lekki sen. Około drugiej w nocy poczułam, że pies kładzie mi się w nogach, a przynajmniej tak pomyślałam, bo nie słyszałam, by zbliżał się do łóżka. Zwaliłam to jednak na rozespanie. Próbowałam ponownie usnąć, jednak zachciało mi się siku, więc wstałam, zabierając delikatnie nogi, tak by nie obudzić psa. Gdy jednak zrobiłam krok w stronę drzwi, poczułam, jak kawałkiem stopy stanęłam na łapie psa. Karmel szybko się zerwał, by zabrać łapę, a mnie zamurowało. Skoro pies był całą noc tutaj, to kto spał mi na nogach? Karmel nie jest dużym psem, a ja nie mam żadnego innego zwierzaka. Historia od Agnieszki. Niezidentyfikowane kroki. Chciałabym opowiedzieć dwie moje historie. Obecnie mam czternaście lat, ale w moim życiu zdarzyło się już wiele paranormalnych sytuacji. Pewnego dnia siedziałam w salonie na parterze i oglądałam serial. W pewnym momencie poszłam do toalety i niespodziewanie usłyszałam czyjeś kroki dochodzące z pierwszego piętra oraz skrzypienie drzwi od pokoju. Warto zaznaczyć, że oprócz mnie nie było nikogo w domu, ponieważ moja siostra pojechała do szpitala, bo niedługo miała urodzić dziecko, rodzice byli w pracy, a moja druga siostra nie mieszkała już w domu rodzinnym. Zadzwoniłam do jednej z sióstr, by opowiedzieć, co się dzieje. Poradziła mi, żebym sprawdziła, czy ktoś jest w domu, a następnie zamknęła się w salonie. Udałam się na pierwsze piętro, gdzie na szczęście nikogo nie zastałam, ale za to, kiedy wchodziłam na drugie, miałam przeczucie, jakby ktoś tam był i chodził. Nikogo tam jednak nie było. Wróciłam na dół i zamknęłam się w salonie. Dziwne zachowanie czworonogów. Pewnego razu postanowiłam wziąć moje psy, Figę i Rokiego, do mojego pokoju na noc. Psiaki były bardzo szczęśliwe. Gdy w końcu zrobiło się późno, zgasiłam światło, by iść spać. Zauważyłam nagle, że Figa i Roki patrzą w jeden punkt, w róg mojego pokoju. W pewnym momencie Roki spojrzał w górę i zaczął coś wąchać. Wyglądało to tak, jakby ktoś mu dał rękę do powąchania. Stwierdziłam, że może to nic takiego i obrócę się w stronę ściany, by zasnąć.
Kiedy to zrobiłam, Figa schowała się za mnie i dalej patrzyła w róg pokoju, strasznie się przy tym trzęsąc. Pogłaskałam ją, aby się uspokoiła. Zamknęłam na chwilę oczy i usłyszałam twardy męski głos mówiący.
Dawaj, dawaj.
Okropnie się przestraszyłam i bałam się otworzyć oczy, by sprawdzić, co to było. Leżałam wystraszona do czasu, aż w końcu usnęłam. Od tamtego czasu psy nie śpią już w moim pokoju. To już wszystkie historie na dziś. Dziękuję widzom za podzielenie się swoimi niesamowitymi przeżyciami. Jeśli chcielibyście posłuchać ich więcej, to zapraszam na poprzednie odcinki. Będę wdzięczna za zostawienie tu po sobie jakiegoś śladu. Dzięki. A tymczasem ja się z wami już żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.